Tu po prostu pan Zbigniew zapyta się P L L, jakie są zasuwy w wodociągach centralnych. Słuchaj, zapytam się Zbigniewa, a jak masz na imię?
Grzesiek mam na imię.
Grzesiu, zapytam się ciebie, ile w wodociągach zasuwa, zasuwa waży?
Tomaszu, jakaś pomoc? E, nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia? To ci więc powiem, że jest jedna zasuwa, która waży po prostu dziewięć ton. No tak dziewięć, może troszkę więcej jak dziewięć, ale trosz, to tak ci szczerze powiem, że to jest dziewięć ton. Jeszcze trochę więcej.
siedemset pięćdziesiąt kilo.
Nie, mało.
Tonę. Jeszcze więcej. Cztery tony. O kurwa, no.
To jest, czyli waży dziewięć ton. Bo to waży po prostu na rurę, na...
Dużo, dużo. Chuj, przepraszam. Siema, Oskar.
Dziękujemy.
Yy, aparat.
Słuchaj, tak się zapytam, po co w wodociągu centralnym jest wieża?
A jest wieża?
A jest?
A jest?
No na pewno.
Na pewno?
Ale do czego ona służyła?
Służyła pewnie po to, żeby ciśnienie wody wypierało, gdzieś tam ta woda płynęła sobie.
To płynęła po prostu na Warszawę.
Tak.
Tak. I to było wszystko w porządku.
Było.
Ale to, ale to pani nie wie? To pani z Warszawy nie jest?
No nie. No nie, jestem spod Warszawy, daleko.
A, spod Warszawy pani jest?
Tak.
O, to przepraszam bardzo, bo to yy, tak myślałem, że pani jest z Warszawy, ale jak jest pani spoza Warszawy, to pani nie wie, skąd jest po prostu wieża w wodociągach centralnym.
Nie, no nie jestem. Nie.
Wie pani, ja mam trzy zawody, proszę wymienić.
No nie, nie mam pojęcia.
Jakie ja mam zawody? To ja tak mam. Ślusarz mechanik, ślusarz remontowy i maszynista stacji pomp wodociągowych.
Mhm.
To chyba źle nie mam.
No nie.
Ale chyba dobrze mam.
No tak, tak.
Dzień dobry panu. I proszę mi powiedzieć, jak ta wieża jest? Wodociągowa.
Mógłby pan pytanie tak po polsku zredagować?
A przecież po polsku mówię.
Ta wieża jest.
Ale do czego ona służy?
Ona do tego służy.
Do czego?
Do tego.
Do czego?
Proszę pana, my tu zbieramy podpisy, pan troszeczkę nam przeszkadza.
Aha. Ale to przepraszam, ale do czego ta wieża służy?
O, która wieża?
W wodociągach.
Do ciągnięcia wody. Proszę pana, my tutaj troszeczkę...
To nie jest do ciągnięcia woda, tylko po prostu to była kiedyś. Po co była potrzebna?
Po to, już ci powiem. Wieża wodociągowa jest po to, żeby stworzyć ciśnienie do przepompowania całej wody, która się znajduje w głównych zbiornikach i rozdzielnią, to jest rozdzielnią na całe budynki, czyli także na Warszawę.
O tak! I to bardzo dobrze poszło. Rozumiecie Państwo, że po prostu kończymy te nagranie i życzę, żebyście dobrzy byli i po prostu wiem, że dużo osób nie wie, gdzie są wodociągi, na której ulicy i gdzie one są. I gdzie wieża jest, też nie wiedzą bardzo. I po prostu mało wiedzą.